Ja myślę, że przede wszystkim należą się naszym dziewczynom ogromne brawa, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale mamy znowu mistrzynię. Dziewczyny świeżo co wróciły ze Wschowy, gdzie przywiozły do nas masę medali. Myślę, że Państwo również wiecie doskonale, że są informacje przekazywane przez nas, są przekazywane przez media na bieżąco, co się dzieje w różnych miastach. No i oczywiście one się teraz szykują do Mistrzostw Polski. Myślę, że ogromnym dopingiem od Państwa będą na pewno bardzo, ale to bardzo podbudowane. No i oczywiście, żeby nie opadły z sił, ja mam również mały, słodki poczęstunek. Tutaj, o, dam dziewczynom, proszę bardzo, podzielcie się. I no, myślę, że jedynie co pozostaje, wszyscy wronczanie trzymają kciuki za mażoretki.
Dziękuję bardzo. Na pewno się uda, wszyscy jesteśmy pewni. Dziękujemy pięknie za dzisiejsze występy. Proszę Państwa, 40 minut tańca.